Do dwudziestego dziewiątego kwietnia roczne zeznanie podatkowe można składać także w Urzędzie Miejskim przy ulicy Zwycięstwa. Działa tam specjalny punkt, w którym przyjmowane są rozliczenia składane zarówno do pierwszego, jak i drugiego Urzędu Skarbowego.
Od wielu lat Urząd Skarbowy w Gliwicach, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klientów, umożliwia również składanie zeznań rocznych poza siedzibą swojego urzędu bezpośrednio przy współpracy Urzędu Miejskiego w Gliwicach.
Punkt działa tak jak urząd, czyli od poniedziałku do środy w godzinach od ósmej do szesnastej, w czwartki do siedemnastej, a w piątki do piętnastej.
Śledząc coroczne statystyki, szacuje się około tysiąca dwustu sztuk złożonych zeznań rocznych tutaj bezpośrednio w Urzędzie Miejskim i ta liczba niezmiennie towarzyszy nam praktycznie co roku.
To jest generalnie punkt, który co roku działa właśnie na wnioski naszych klientów, dlatego że są cały czas tym zainteresowani i cały czas współpracujemy w tym zakresie z Urzędem Skarbowym.
Zapytaliśmy mieszkańców, czy taki punkt jest potrzebny.
Bardzo dobrze. Niech będzie. Jestem za.
Bardzo dobrze, bo tam w tym urzędzie jest duże kolejki daleko, a to jest centrum miasta, byłem bardzo zadowolony.
Super.
<laughs>
Robiłam to przez internet, nie sprawiało mi to większych problemów i było wygodniejsze. No ale wiadomo, nie wszyscy potrafią, więc może faktycznie jest to dobra opcja.
Ten punkt tylko i wyłącznie ogranicza się do składania zeznań rocznych w formie papierowej z uwagi na to, iż nie ma możliwości technicznych, na przykład komputerów, które umożliwią weryfikację takiego zeznania. Oprócz złożenia zeznania rocznego w formie tradycyjnej istnieje również możliwość złożenia zeznania rocznego drogą elektroniczną poprzez stronę internetową Ministerstwa Finansów, wykorzystując usługę wstępnie wypełnionego zeznania rocznego, tak zwaną w skrócie P F R.